Hejka, chodź Serzik, chodź, no chodź. Chodź do nas, chodź, pokaż się, chodź, dawaj. Jest i Serzik, najlepszy pies. Powiesz coś? Powiedz coś. O, jaki on jest kochany. A Serzik, a możemy zrobić daj głos, daj głos. Nie, to nie jest czas na daj głos. It's okay. Hej kochani, dawno bardzo mnie tutaj nie było. Sprawdziłam, siedem miesięcy temu ostatni film wrzucałam. Czy coś zmieniło się w moim życiu? Niewiele i bardzo się z tego cieszę. Moje życie jest generalnie bardzo spokojne i to jest wspaniałe. Myślę, że kiedyś to był stan dla mnie jakiś taki, wiecie, w ogóle nie, nieosiągalny. Byłam w stanie stałego napięcia, a teraz jest po prostu albo i aż spokojnie i bezpiecznie i bardzo mnie to cieszy. Nie... Czy nie dzieje? Nie, no dzieje się dużo, cieka- dużo, dużo ciekawostek się wydarza. Niedługo będziecie mogli mnie zobaczyć w nowym... Nie chcę za dużo mówić, bo myślę, że to niestety mogłoby trochę zdradzić, ale, ale tak, niedługo mnie będziecie mogli zobaczyć w tym, w czymś nowym, więc to jest nowość. Nowością dla mnie jest też to, że polubiłam torty. Nie lubiłam tortów. Tort... Nigdy nie byłam, słuchajcie, w stanie zjeść kawałka tortu w całości. Oczywiście tort też musi być dobry, ale wiecie, kiedy to się zmieniło? Moja przyjaciółka miała imprezę rozwodową <laughs> i zamówiłyśmy jej z naszymi koleżankami, jej koleżankami, przyjaciółkami tort. Taki z jej zdjęciem i tam był napis. To był taki śliczny, biały w ogóle tort. Yy, taki trochę w jakimś takim, wiecie, takim starym, powiedzmy, stylu. I zamówiłam go z cukierni, która jest niedaleko mnie. Bardzo lubię tę cukiernię. To jest taka cukiernia, o, to jest taka cukiernia, taka bym powiedziała właśnie... Mm, myślę, że chodzi o to, że oni ro- robią te swoje wypieki dokładnie tak, jak robili, nie wiem, dwadzieścia lat temu. I ja bardzo lubię tę cukiernię. Ona jest świetna w kontraście do tych wszystkich, wiecie, tych teraz szczególnie warszawskich, <laughs> już nie oszukujmy się, ale myślę, że w innych większych miastach dokładnie jest to samo, ale pewnie też nie tylko w większych, że te wypieki wszystkie są do siebie podobne, no taki jest trend, no. Podobne, o maleństwo moje, podobne kremy, podobne rodzaje tego, a tam jest dokładnie, no, no czuć, że to też, wiecie, dużo rzeczy robię na margarynie na przykład, teraz często mam wrażenie takie, że teraz już się rzeczy jednak nie robi aż tak na margarynie często, no i tam zamówiłam tort dla mojej przyjaciółki I jadłyśmy go wspólnie i ja pamiętam, że wtedy miałam taką opcję, kurde, jaki dobry tort. Truskawkowo-śmietankowy był, pamiętam, przepyszny był. Teraz niedawno też gdzieś byłam, też jadłam tort, również śmietankowy z owocami, również był pyszny. O co chodzi? Myślę, że może ym, troszkę to jest kwestia tego, że bardzo ograniczyłam słodycze. Może przesadzam z tym bardzo, ale no bardzo ograniczyłam cukier prosty. Miód, wiecie, biały cukier, trzcinowy, wszystkie takie. Oczywiście jem owoce, jem jakieś tam takie, choć staram się ich jeść w ogóle mało, jakieś tam, wiecie, bezcukrowe takie słodycze, no ale generalnie jem tego dużo, dużo mniej niż kiedyś. Nie mówię, że w ogóle, bo tak właśnie, no o to chodzi, o to do tego zaczynam. Jeśli ktoś z was obserwuje mnie na TikToku, no to może może myśleć, że tylko na tym się opiera moja dieta. Otóż nie, <laughs> niestety, choćbym chciała. I może to o to chodzi, że, że po prostu teraz jak jem taki tort, no to dla mnie to jest takie wow, wiecie, śmietana, laktoza, wszystko naraz niesamowite. Boże, jaki on jest wspaniały, ten pies mój kochany. Jestem bardzo wdzięczna za niego, że jest w moim życiu. Już trzy lata Serżyk jest ze mną, to jest niesamowite. I, i tak, to, to się, to się zmieniło. To się zmieniło w moim życiu. Mam pieska tego samego. Żyje mi sto lat dłużej niż ja, ponieważ takie są zasady. Mieszkam w tym samym mieszkaniu i mam tego samego partnera, co jest dla mnie wspaniałe i, i cudowne i na pewno on się przyczynił, y, przyczynia do tego, że, że jest we mnie dużo takiego właśnie wewnętrznego spokoju. Zastanawiałam się nad tym, dlaczego ostatnio tak troszkę mniej mnie tutaj. I pierwszą kwestią jest na pewno to, że tak jak wam mówiłam, jednak traktuję to mówienie do was tak bardzo, jakby to powiedzieć, może intymnie to nie jest to słowo, ale wiem, że mówię do wąskiego grona, że mogę się naprawdę otworzyć, troszkę terapeutycznie też to traktuję. <laughs> Wow, to seryjka reakcja. Troszkę terapeutycznie też to mm, traktuję, co zresztą wam mówiłam. I przez to to, to jest pozbawione jakiegoś takiego, wiecie, takiego, że jak wiadomo, konsekwencja byłaby ważna, ale, ale jakoś czu, czułam, że nagrywam wtedy, kiedy chcę, że, że jakieś rzeczy, które do was mówię, są, są ważne dla mnie. Mm, nie jest to nastawione na jakiś zysk, na, na to, żeby nie wiadomo, jak dużo ludzi mnie słuchało. Oczywiście nie mówię, że nie chcę, żeby mnie słuchało dużo ludzi, bo byłoby super, ale jednak to, że jest tutaj mimo wszystko was dosyć niewiele, sprawia, że też czuję dużą wolność w tym, w tym, co mówię. Bo jak jest dużo więcej ludzi, to to się wiąże z, nie oszukujmy się, z komentarzami niefajnymi, tym, że właśnie trzeba dbać o tę regularność i tak dalej. A, a wiecie, też tak w nawiasie to nie jest tak, że ja jestem jakoś super przyzwyczajona do, do takich hejterskich komentarzy. Nie mam ich odpukać aż tak dużo i to jest super, ale wiem, że w momencie, kiedy, tak jak na przykład na TikToku, teraz obserwuję mniej więcej osób, no to tych nie, niefajnych <laughs> ludzi, komentarzy będzie dużo. Mm, do czego była to dygresja, nie pamiętam. Ale tak, bardzo powiem wam, to, mam, to jest moim problemem. Mówię za duże zdania, za długie zdania i w połowie gubię się, nie pamiętam o, o czym, o czym, o czym zaczynam mówić. No ale tak, a, że sobie za bardzo, może nie, że nie radzę z tym, bo myślę, że radzę, ale no jednak troszeczkę czasem mnie to dotyka, a z racji, że mówię tutaj o takich w ogóle właśnie intym, intymnych, <laughs> intymnych, ale takich y, osobistych sprawach, uczuciach bardziej, bo to nie o to chodzi, że się uzewnętrzniam, wiecie, nie mówię prywatnie przecież wam o mojej rodzinie, czy, czy o związku, y, czy o takich, takich historiach, no ale jednak uczucia, no to są takie, no, no że człowiek jest w dosyć bezbronnej pozycji. Mm. Więc, no i to raz, dwa, jednak y, chodzi też o to, może to się nawet bardziej łączy, że troszkę traktuję to tutaj jako właśnie coś dodatkowego, a ostatnio, za co jestem mega wdzięczna, mega wdzięczna, miałam, miałam trochę pracy, więc, więc jakoś troszkę mój, moje skupienie było, było gdzie indziej. Ale też, co ciekawe, i rozmawiałam właśnie o tym ostatnio z moim chłopakiem, opowiadałam mu o tym, to jest to, że trochę miałam, zaczęłam mieć takie poczucie, <laughs> że ja nie mam nic do powiedzenia. <laughs> I nie zrozumcie mnie, mnie źle. Chodzi o to, że uważam, że mam dużo do powiedzenia. Uważam, że jestem naprawdę mądrą i bystrą osobą. Lubię rozmawiać z ludźmi na dosłownie wszystkie tematy, ale po prostu do, do, dopada mnie coś takiego i też troszkę jak słucham innych osób, mi się to zdarza, na TikToku czy, czy na czy podcasty właśnie, to mam takie poczucie, że przecież przecież wiecie, przecież wszystko trochę zostało powiedziane, że, że czemu ja mam coś wam mówić, jak to nie jest nic jakiegoś mega odkrywczego. Ja nie mam jakiejś mega wiedzy na jakiś temat. Yy, nie, nie jestem jakimś głosem pokolenia. Wiecie, o czym mówię. Myślę, że rozumiecie, o co chodzi. To po co? To po co mam, po co mam to, po co mam w ogóle mówić? Po co wam, mam do was mówić, skoro to nie jest nic, nic właśnie jakiegoś niesamowicie odkrywczego i merytorycznego. Ale z innej strony przecież ja też słucham wielu podcastów, które nie nastawiają się na jakąś, na bycie informacyjnymi albo właśnie jakimiś ekstremalnie terapeutycznymi, czy właśnie Nie terapeutycznymi, merytorycznymi właśnie. I są super. I po prostu ktoś gada jakieś różne głupotki. Może to jest też kwestia tego, jakieś, nie wiem, jakieś takie miałam zwątpienie trochę właśnie. Mm, ale no tak, no dlaczego przecież ludzie opowiadają różne rzeczy i ja również się cieszę ze słuchania ich, nawet jeśli mówią coś, opowiadają o czymś, co, co nie bazuje na właśnie, tak jak już przed chwilą powiedziałam, na tym, że coś ma być jakieś super informacyjne i coś, czego jeszcze nigdy nic nie powiedział, bo przecież to się nie da, wszystko zostało dosłownie powiedziane. A, a jednak też hej, jeśli ktoś <laughs> lubi mnie słuchać i jakoś, bo chyba to taki, że wam zresztą mówiłam, to jest dla mnie zawsze było jakieś takie najważniejsze, żeby żebyście wysłuchając mnie jakoś mogli odnaleźć trochę siebie w tych historiach, albo może właśnie się czegoś nauczyć i mówię to z takiej perspektywy, że nie, że ja chcę was uczyć tutaj i dawać wam rady, tylko że może wy sobie jakiś dla siebie sam wniosek wysnujecie na podstawie jakichś moich doświadczeń i przemyśleń. I to już będzie mega. Więc, więc tak, miałam taką chyba chwilę, chwilę zwątpienia, ale ktoś z was, któraś z was napisała mi na TikToku pod jakimś filmem właśnie moim jedzeniowym, że hej, że kiedy czekam na podcast. I ja sobie myślałam, kurde, dziękuję ci bardzo, przepraszam cię, bo nie pamiętam teraz twojego, twojego imienia, ale to jest dokładnie do ciebie ten, ten, bo to było jakoś, nie wiem, z tydzień temu. Napisałaś mi ten komentarz i to jest dokładnie do ciebie. Całusy, życzę ci wszystkiego najwspanialszego, żeby, żeby kołderka zawsze była ciepła i poduszka chłodna. Jesteś ekstra, dziękuję, bo naprawdę to ty mnie zmotywowałaś do tego, a jesteś jednak obcą osobą dla mnie, więc yy, to wiele dla mnie znaczy. <clears throat> Suche powietrze, co nie? Starszy kaloryfery. Serżyk, powiem wam coś, już wam to zresztą też mówiłam. Już wiele dzisiaj razy mówiłam, że coś mówiłam, że Serżyk, jak tak dużo rozmawiam, właśnie wiecie, jeszcze patrząc w przestrzeń, on tego nie lubi, on uważa, że to jest jakieś <laughs> dziwne. Bardzo lubi, nie wiem, jak rozmawiam z, z moim chłopakiem, czy ktoś przychodzi do nas, czy z moimi przyjaciółkami, jest ekstra, ale tak to no co to ona kurwa robi? Tak. Mm. Chciałam dzisiaj z wami też porozmawiać o takiej rzeczy, z którą dzisiaj właśnie idąc, byłam na pilatesie rano i, i idąc z pilatesu z, z, tak zrozumiałam, że, że mam z tym problem. To znaczy odpaliłam rano, nie wiem w ogóle, tak chyba coś tam nagrywałam i musiałam nagrać yy, nagranie, że trzymam telefon, na telefonem musiałam nagrywać. Więc trzymając stary mój telefon, stary, stary, z dwa tysiące, przełomu jakoś dwa tysiące siedemnasty osiemnasty rok, mm, Pomyślałam, że kurczę, że może to, może to jest moment, żeby go załadować i odpalić, zobaczyć, co tam się działo. No i go podłączyłam, on już jest naładowany, wcześniej sprawdziłam, co tam, tak szybko przejrzałam, co tam jest. No i oprócz tego, że nie wiem, na przykład są tam zdjęcia z mm, pierwszego mojego filmu w życiu, który, który zrobiłam, gdzie poznałam zresztą moją przyjaciółkę, którą się przyjaźnię do, do dziś. To to było ekstra. Mm, nagrania z moją babcią, która już nie żyje niestety, więc to było w ogóle mega takie, wiecie, wzruszające. Piesek mojej siostry, który był wtedy taki mega miciupinki. To było świetne, ale i bardzo oczywiście dużo zdjęć, takich filmów, no, z czasów relacji, w której wtedy byłam, ale bardziej chcę się skupić na, na, na sobie, w sensie siebie tam widziałam na tych zdjęciach. I, no ale to był, to był, tak nakreślając, to był ten czas, to się działo w moim życiu. I to nie był prosty czas dla mnie. To był pod wieloma względami bardzo niedobry czas dla mnie. Właśnie tak jak wam na początku zaznaczyłam. Nie było wtedy spokoju w moim życiu. Mm. Właśnie jednym, jedną kwestią było to, że byłam w relacji, która była bardzo niedobra. I to było bardzo niedobre dla mnie. Ja się bardzo źle czułam. I myślę, że to też, wiecie, tak dochodzi do mnie dopiero po tych kilku latach, jakie to było destrukcyjne po prostu. I o, myszko. I, i, i tak, tak, to postawię kropkę. I też dużo w moim życiu wtedy było takich, mm, takich rodzinnych, powiedzmy, mm, spraw, takich między... No nie chcę mówić, nie chcę, nie chcę mówić, ale to też na mnie bardzo wpływało. I słuchajcie, zauważyłam to już kiedyś zresztą, ale już tak mnie to teraz uderzyło, jak popatrzyłam na siebie na tych zdjęciach, że jakoś ciężko jest mi znaleźć sympatię do siebie z wtedy. Ciężko jest mi jakoś się połączyć. Co, słoneczko? <laughs> Ciężko, przepraszam was, ale on jest zbyt słodki. Nie, nie mogę go tak. Ciężko jest mi połączyć siebie z wtedy ze mną z teraz. E, może znacie taką <laughs> byłam tiktokerkę, teraz ona śpiewa, Addison Rae się nazywa. Uwielbiam tę jej płytę. Uwielbiam, uważam, że ona jest świetna, świetna popowa płyta, z wszystkie piosenki uwielbiam z tej płyty. I ona tam śpiewa, że dziewczyna, że dziewczynka, którą byłam, to jest dziewczynka, którą, że jest, ona jest w środku we mnie teraz, że jest, że jest we mnie, że ja jestem nią, co nie?
Yy, I ja mam takie, wiecie, tak jak jestem, myślę o sobie malutkiej, to łatwo jest mi sympatyzować z tą częścią mnie, a jak myślę o sobie z tego okresu, czyli te właśnie siedem lat temu, pięć już nie, już było lepiej. Oczywiście jak pięć sześć lat temu patrzę na te moje zdjęcia, co ja tam wtedy robiłam, wyrabiałam sobie, Jezu, dziewczyno, lol. Ale okej, kumam. Ale z tego takiego wtedy ciężkiego okresu to, to ciężko jest mi ze sobą sympatyzować. Jest mi ciężko sobie wyobrazić, wiesz, tak zwizualizować, mm, że mogłabym siebie przytulić wtedy. I mówię to w ten sposób, to jest takie, no przytul siebie z przeszłości. Wiem, to jest takie trochę pierdolenie, ale myślę, że rozumiecie, o jaki typ emocji mm, mi chodzi. Mm. I nie wiem, i nie wiem, powiem wam, jak się za to, jak się za to zabrać, bo mam takie poczucie, że to jest bardzo ważne do tego, żeby jakoś zrozumieć, wiecie, zaakceptować tę część siebie, która była. A ja ją trochę tak próbuję od siebie bardzo odsunąć. Próbuję bardzo ją od siebie odsunąć. I widzicie, no to jest dla mnie niewygodny temat, bo nawet to, że dla nie, na niego tak zwracam cały czas uwagę, to sprawia, że jakoś tam próbuję od, od tego uciec. Naprawdę czuję się, jakby to było inne życie zupełnie. Innej osoby. Jakbym to nie była ja. I czuję, że powinnam znaleźć jakiś taki rodzaj jakiegoś takiego współczucia na pewno do, do siebie z wtedy. Nie wiem, może chodzi też o to, że ja wtedy byłam wszystkim tym, czym nie jestem teraz, że, że byłam, no może nie, właśnie widzicie, to też nie jest dobre, że mówię, że byłam kompletnym przeciwieństwem. W wielu, myślę, kwestiach byłam totalnym przeciwieństwem, że teraz rzeczy, które wydarzały się wtedy, w życiu bym nie, w ogóle nie ma opcji, żebym pozwoliła, żeby wydarzyły się teraz. Może czuję, że jakoś nie dopuszczam do siebie tego, że pozwoliłam na traktowanie siebie w jakiś sposób i jakoś mam do siebie żal o to. Ciekawe to jest, ciekawe to jest, że to wam opowiadam o tym, bo naprawdę mm, mówiąc to czuję, że jakoś się dyso- dysocjuję, że po prostu jakbym nie mówiła o sobie.
Ciekawe to jest i nie wiem, nie wiem, bo nigdy, wiecie, też nad tym tak naprawdę jakoś specjalnie nie, nie pracowałam. Dużo w moim życiu robiłam takich, takiej pracy z, ze sobą, ze sobą, e, takiej jakby pracy ze sobą małą, że siebie małą przytulam, że tak jak już chyba kiedyś wam opowiadałam, na którejś z moich urodzin moja terapeutka, właśnie byłam na terapii, moja terapeutka zrobiła mi taką terapię, w której miałam zamknąć oczy i mała sześcioletnia ja mia, coś powiedziała, jakąś radę dała mi, jakieś rzeczy mówiła mi, ja już tam dokładnie nie pamiętam, i ja też duża mówiłam jej. I to było w ogóle świetne, bardzo wzruszające, poryczałam się na maksa, ale jakoś czułam, że, mm, że się po, po, jestem <laughs> połączona z tą i to jest no naprawdę świetne. No uważam, że jakaś taka praca właśnie z tym swoim wewnętrznym dzieckiem jest naprawdę ważna i, i że potrzeb- wielu z nas potrzebuje takiego właśnie przytulenia siebie małego dziecka, które na, na bardzo wiele nie zasługiwało rzeczy, które go spotkały wtedy. Mm. A teraz to jest to, może powinnam podobnie do tego podejść, może powinnam podejść właśnie, może powinnam do, podejść do tego tak samo. Znaleźć dla siebie z tego czasu właśnie jakieś takie współczucie. Bo mi jest naprawdę... <laughs> To się mi szkoda wtedy. To był mega ciężki czas. Nie chcę się nad tym rozwodzić, ale naprawdę jestem... Widzę, jak ogromną drogę przeszłam z tamtego czasu. Jak wygląda moje życie, jak w jakim jestem teraz związku cudownym w ogóle. Przestańcie, stop this, stop this, przestańcie, bo się rozpłaczę po prostu. Chodzi o to, że jak myślę o, o moim chłopaku i o tym, jak wspaniałym po prostu człowiekiem jest i dobrym, to, to totalnie, to totalnie się wzruszam. I wzruszam też się na myśl tego, że ja tak na tyle siebie polubiłam i pokochałam, żeby pogłębić taką relację w moim życiu, która właśnie, tak jak już zresztą zaczynałam na początku, jest bezpieczna, w której nie ma tych takich skoków po prostu dopaminowych, ktoś ci daje, raz cię lubi, raz cię nie lubi, raz ci mówi brzydkie, okropne rzeczy, raz jest w ogóle super miły. Nie masz tych takich dopaminowych skoków, nie czujesz się jak kurwa jebany narkoman, przepraszam, że przeklinam, ale tak się dokładnie <laughs> czy tak czuje człowiek wtedy. Mm. Tylko jest po prostu dobrze i spokojnie. Nie jest oczywiście tak, że cały czas jest B, w ogóle idealnie, bo to też nie jest normalne. Jeśli niech wam nikt nie mówi, że to jest normalne, bo to bycie na takim ekstremalnym poziomie po prostu szczęścia non-stop nie jest normalne, nie jest naturalne po prostu. Tylko wiecie, no czy mówię, że jestem w związku, który jest bezpieczny i spokojny i doceniam właśnie ten spokój bardzo i to jest, no, to jest, to jest, to jest, to jest cudowne. To jest coś, czego myślę, życzyłabym sobie, które, które nie wiedziałam w ogóle, wiecie, te siedem lat temu właśnie na zdjęciach z mojego telefonu, nie miałam pojęcia, że coś takiego w ogóle istnieje, że można być w takim stanie. Że ja wtedy nie wiedziałam, co, co to jest. Myślę, że też jednak nie wyniosłam z domu dobrych wzorców, jeśli mówimy o relacji i relacji. Nie, nie, nie miałam pojęcia. To jest trochę coś, czego musiałam uczyć się na terapii oczywiście, w różnych, wiecie, nie wiem, książki, materiały i tak dalej. Też podglądając zdrowe związki, które widziałam dookoła. A nie ma co się oszukiwać, nie ma ich aż tak wiele, zdrow-, naprawdę zdrowych związków. Ja znam bardzo niewiele takich, wiecie, takich związków, które naprawdę mogę powiedzieć, że to jest zdrowy, znaczy po prostu szczęśliwy związek. Zdrowy też, ale że szczęśliwy, naprawdę, naprawdę szczęśliwy związek, szczęśliwe pary. Mało jest takich osób. Więc tak, mam nadzieję, że słuchajcie, ale czekajcie, najpierw przed tym, jak się z wami pożegnam, pokażę wam dla tych osób, które mm, oglądają, a nie słuchają, pokażę wam, pokażę wam jakieś zdjęcie swoje. Czekajcie z, te, z tego czasu. Wtedy w ogóle robiłam sobie strasznie dużo zdjęć. To jest coś, co zauważyłam właśnie nie jakiś czas temu, że ja teraz w ogóle nie robię sobie tylu zdjęć. Że kiedyś non-stop jakieś, nie wiem, tu, ten, tu, w, w lustrze, w selfiki, coś tam. A teraz to ja w ogóle nie mam takiej <laughs> potrzeby. Ciekawe to jest, czekajcie. O, tu dostałam od mojej, pokażę wam to, dostałam, dostałam od mojej babci taki, taki sweter przepiękny. I mój tata, cudowny sweter fioletowy, moherowy, mój tata mi go wyprał, słuchajcie, w pralce na trzydziestu stopniach, ale jednak i on się zrobił jak dla Bobasa. Patrzcie. Ale jaja, co? Widziałeś? Jeszcze jakieś wam pokażę. No, rzeczywiście nie jest dla was jakieś mega ciekawe, ale to wiecie, tak, tak czysto informacyjnie, żebyście mieli pojęcie, o kim mówię.
No. Byłam, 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 byłam nieszczęśliwa. <laughs> Wtedy. O. Widzicie, nawet takie smutne oczy miałam. Ale anyway, teraz jest super. Zaraz będę jadła kanapkę z konserwą, ponieważ kocham konserwę. Ostatnio z moim, z moim chłopakiem mieliśmy taki właśnie, <laughs> jakoś tak sobie konserwa i jedliśmy kanapki z konserwą i z ogórkiem małosolnym, bo wtedy jeszcze było troszkę, to było jeszcze cieplej, byłyby ogórki małosolne. I to było przepyszne, więc dzisiaj też kupiłam sobie konserwę. Konserwę turystyczną. Dziękuję, że jesteście tu ze mną po siedmiu miesiącach i że posłuchaliście tego odcinka. Mam nadzieję, że... Oj, przepraszam. Mam nadzieję, że u was wszystko w porządku i życzę wam dużo spokoju w życiu. Naprawdę, życzę wam dużo spokoju i zdrówka, zdrówka, zdrówka. W ogóle w przyszłym tygodniu mam urodziny, wyobraźcie sobie. Więc powinnam zrobić taki, taki film, co wiem po dwudziestu siedmiu latach życia. Wiem, że nic nie wiem. Wiem, że nie, wiem, nic nie wiem. Kim ja jestem, żeby dawać wam rady? Nikt. <laughs> Kim ja jestem? To właśnie to, też to trochę się łączy z tym, co mówiłam na początku o tym, że czemu miałabym coś do was mówić. Kim ja jestem, żeby dawać wam rady? Ale to jest trochę wyzwalające uczucie. Myślę, myślę, że coś, co na pewno się wydarzyło po dwudziestu ośmiu latach mojego życia, coraz mniej rzeczy mnie obchodzi, ale tak w dobry sposób. Myślę, że powinno, powinnam być jeszcze bardziej, znaczy powinnam, chciałabym być jeszcze bardziej wyluzowana. Chciałabym, żeby obchodziło mnie jeszcze mniej, mniej, mniej rzeczy. Oczywiście ważne rzeczy, które są ważne, muszę obchodzić, i rzeczy, których ci zależy i, i jakieś ambicje i tak dalej, ale to jest inna, inna sprawa, co nie? Odkładamy to, wiecie. Myślę, że rozumiecie, co mam na myśli. Pan Serży, proszę coś powiedzieć. I tym akcentem kończymy odcinek. Całuski od nas. Pa, pa! Jej, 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 jej. Idziemy jeść.